Cześć, witajcie, z tej strony Daredevil. Chciałem wam zapowiedzieć dzisiaj cztery nowe serie. Pierwszą serią będzie Budujemy w Minecraft. Ta seria polega na tym, że wy będziecie mi przysyłać różne pomysły na budowlę, a ja będę je budował. Na kolejny odcinek nic mi nie przysyłajcie, bo ja już mam pomysł. Do tej oto wieży zbuduję na dole lochy. Także tak, drugą, drugą grą będzie Battlefield Bad Company dwa. Battlefield Bad Company dwa będzie na single player oraz na multiplayer. Na multiplayer będzie z trzema kolegami. Trzecią grą będzie Wiedźmin dwa Zabójcy Królów. Mm, będzie no, normalny single. A ostatnią grą, y, czwartą, jest Dead Island. Dead Island będzie z te trzema kolegami i też będzie single i multi. To by było na wszystko w tym odcinku. To był taki bardziej informacyjny, jakie chcę kręcić serię. To by było na wszystko. Cześć, żegnajcie.